Pewnego dnia powiedziałam mamie ogromne kłamstwo. Takie, które sprawiło, że zaczęła płakać. Moja mama zawsze uwielbiała plotkować. To było jej hobby, którego nigdy nie porzuciła. Starałam się trzymać od tego z daleka, ale ona uparcie rozpowiadała moje najintymniejsze sprawy. Najgorsze było to, że po jednym z rozstań postanowiłam jej zaufać i opowiedziałam o swoich uczuciach. Zamiast zachować to dla siebie, podzieliła się tym z całą rodziną, dodając swoje interpretacje. Prosiłam ją wielokrotnie, żeby przestała, ale nie potrafiła. Każde osobiste wyznanie natychmiast stawało się publiczną informacją. Miałam tego dość. Postanowiłam dać jej nauczkę. Ostatnio powiedziałam jej, że w moim życiu dzieje się coś naprawdę dużego, ale jeśli komukolwiek to zdradzi, nigdy jej tego nie wybaczę. Obiecała, że będzie milczeć. Wtedy powiedziałam jej coś szokującego, że jestem w ciąży i prawdopodobnie będę musiała rzucić szkołę. Była zszokowana, ale przysięgła, że nie powie ani słowa. Następnego dnia mój telefon nie przestawał dzwonić. Cała rodzina bombardowała mnie pytaniami o dziecko. Zachowałam spokój i udawałam, że nie wiem, o czym mówią. Gdy moja ciotka w końcu zapytała wprost, powiedziałam jej, że to nieprawda. Nie jestem w ciąży i nigdy nie byłam. Zapytałam, kto rozpowiada takie bzdury, ale oczywiście nie chciała powiedzieć. Teraz moja mama jest wściekła. Wszyscy myślą, że to ona rozpowiada kłamstwa, a ona nie ma jak się wytłumaczyć. Nawet zaczęła płakać. Wiem, że ją zmanipulowałam, ale po tym wszystkim, co mi zrobiła, nie czuję się winna. Czy jestem złą osobą? Nie wiem, ale wiem jedno. Może wreszcie zrozumie, jak bolesne mogą być jej plotki.